Ale jesteś wysportowany. I na przykład teraz jeszcze jak tak dorzeźbiłeś się, wiesz, dotyrałeś, twarz smukła, ty mi dzisiaj bardziej pasujesz na Chipendejsa. I powiem ci tak.
Nie, no słuchaj, słuchaj, ty się bardziej do tego nadajesz, ty się bardziej do tego nadajesz.
Nie, mówię serio, zobaczcie. Zobaczcie, zobaczcie, jak na niego patrzą kobiety.
Marcin, przysięgam ci.
Zobaczcie, jak dzisiaj tutaj Paulinka w ogóle z tonu zeszła. No jak patrzy na takiego kurwa amanta, no to jest normalnie Chippendales, no. I teraz, człowieku, ja ci powiem tak.
Słuchaj, nie denerwuj Pauliny, bo zaraz ona ci odwinie tam z prawego, też się złożysz jak po moim, nie?
Powiem tak, w sobotę, Pawełku, poczekaj, w sobotę dostajesz szybki knockout, idziesz spać. Ja ci powiem tak, pierdol te freak fighty, idź w te Chippendalesy.
Nie no, zostawię to tobie.
Ten pan Pawłowski muze, ale daj mi się
Z całym szacunkiem zostawię to tobie. Ty też schudłeś teraz, Marcin. Jeszcze trochę odchudzania i będziesz miał sylwetkę prawie taką jak ja, naprawdę, nie?
Paweł, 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 czekaj, daj mi się wypowiedzieć i będziesz odpowiadał.
Ja cię tak pierdolnę w sobotę, że ty zatańczysz tam print. Co to jest? Co to za kurwa
To jest chyba ten sam pan, który przyszedł wcześniej na konferencji poprzedniej.
Nie, słuchajcie, to nie chodzi o to. Tu chodzi o to, że wszyscy tak lecą na Pawła. Ja wam to przed chwilą powiedziałem. Ja wam to przed chwilą powiedziałem.
To się zdecyduj, kto na mnie leci, czy dziewczyny, czy faceci, bo się gubisz w zeznaniach.
Wszyscy Paweł! Ale przed chwilą się okazało, że wszyscy na ciebie lecą.
No.
I teraz, ale Paweł, daj mi dokończyć.
Nie, to jakiś psychofan.